Ale super, idę sobie kupić loda. Hmm, nikogo nie ma. Pamiętam w końcu, tutaj tylko pani nie ma. Tu po prostu wystarczy zapłacić. Można sobie, bo pani ma przerwę. Więc kupię sobie loda czekoladowego i zapłacę. I gdy pani przyjdzie, będzie widzieć, że ktoś wpłacił pieniążki. Kiedy ktoś nie wpłacił, drzwi się zamykają i ktoś nie może wyjść ze sklepu po prostu. No dobra. Lecę! Niam, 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 niam. Hej! Hej! Idę do ciebie! Op. Hej! Hej, a, mówił, a mówiłaś, że będziesz właśnie dzisiaj kupowała lody? Ale przecież ja kupiłam loda. O-o. Miałaś rację! Lód mi spadł na podłogę!